Teraz Państwu chcę pokazać kilka sztuk tańszych, a jakże poszukiwanych. Mianowicie Morgan, jeden pasior na jednym placu, drugi pasior, trzeci pasior, czwarty pasior, granatowy, czarny panorama 2.0 turbo. Nie wiem, czy mam namiar na pana sprzedawcę, ale widzę, że z tyłu jest jeszcze ciekawa sztuka GTI. Widzę, że jest kolejny pasior z panoramą na zacnej lampie, robiący sztuczki parkingowe osobiście, prywatnie, samotnie, bez ingerencji kierowcy. Kolejny pasior, to jest aż niebywałe, że pan Alek jest takim potentatem pasiorowym. Piękne rzeczy, piękne rzeczy dla fanów marki. 2.0 turbo był tamten, a ten jest klasycznym też turbo, ale dieslowsko. Kolekcja 4B8. Wejdźmy, zobaczymy. Wejdźmy, zobaczymy, co tu się dzieje w zakamarkach. Po 20 roku jakiś nowy fokusik w nowej lampuce. Tak zwana limuzyna. Czy Tychy nie chciały takie limuzyny? Musi być radar. Jest radar, Tychy, Tychy. Tychy jest radar, jest sedan. A cię choroba. I się zgadza wszystko. 520D. Tutaj jest dla ciebie z tyłu. Dobra, pomykamy dalej. Jak nic dla ciebie, to wracamy.
Pan Alik do pracy przyjechał 9:15. Brzydki nie jest. Alik ma się świetnie, potwierdził. Potwierdził, że ma się świetnie. Ta tu ładna. Ta tu ładna w panoramce. Aj. Może tanio to bym wziął widzowi. Akurat szukam. 20 rok. Dobrze wygląda skubana. Teraz zapytam, tylko się przejdę tu w głąb. Sam pan jesteś głąb. Nie no, żartuję oczywiście. Morgan? Halo? Halo, tu Telekomunikacja Polska S.A. Tutaj klasycznie zagłębie suwów z tej strony pana Ligma. Zawsze z 50 sztuk plus dopchane suwy z tyłu. Dopchane stoją. Ten jest droższy niż... Szukam też komuś innemu zupełnie. Droższy, bo niski przebieg, stąd kwota jest zatrważająca. 2000 przekracza budżet. Widzę budżet, jaki on sobie zaplanował. Idziemy zapytać o czarną Skodę. Tu byliśmy, tu nie byliśmy. Gdzieś mi widzu wcisnęło widzunia. Może już widzu kopię. To on? Mamy widza, znalazł się. Znalazł się. To dobrze, bo czasami jak się widzu zgubi, ale nie daj Boże zmieni kurtkę albo czapkę, to ja ich później tych widzów moich tutaj nie rozpoznaję. Ajcie. Co tam wygrzebane? Ona jest droższa, bo ma około 100 przebieg, też patrzyłem. Już pytałem się w sobotę o nią jakoś.
Ile?
Ona coś 27-8 tysięcy kosztuje. Bo ma około 100 przebieg, stąd ta cena jest, a że jest w S-Line, to jest piękne.
Tam są dwa te Volvo.
Białe?
Białe.
Z panoramką, czekaj, dawaj go tu. Na widelec. 60 czy 40, ile? A widzisz. O Jezus! To jeszcze lepszy roczek. Póki co wersja bomba. Head-up panorama. Siedzenia klasunia. Rzeczywiście 2.2. XC60, co mówi?
200 konia mocy. Białe mi się podoba. Gdzie jest drugi? Gdzie drugi? Tyle tych aut, że się gubię. Gdzie? Cholera. A jest na końcu.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.